Witam Was serdecznie, tu Marcin Wójcik. Na moim kanale znajdziecie porady dotyczące obsługi samochodów i bezpiecznej jazdy. Jeśli chcesz, żeby Twój samochód służył Ci jak najdłużej i jeździł bez problemów, jesteś w dobrym miejscu. Zachęcam do subskrybowania kanału, żeby nie przegapić żadnych nowych treści. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
W przeciwieństwie do wielu innych ważnych elementów urządzenia samochodowego, akumulator ma określony okres przechowywania. Pod koniec tego okresu jego wydajność spada, a zakup takiego sprzętu nie ma sensu. Dlatego warto wiedzieć, gdzie można znaleźć datę jego produkcji. Parametry etykietowania. Producenci i kierowcy zdają sobie sprawę z tego, jak ważne jest prawidłowe oznakowanie akumulatorów samochodowych. Zanim jednak zaczniemy się z nim zapoznawać, warto pamiętać o różnej biegunowości wynikającej z innego umiejscowienia zacisków. W akumulatorach krajowych biegun ujemny znajduje się po prawej stronie, jeśli stoisz przodem. W wielu europejskich i azjatyckich markach sytuacja jest odwrotna, ale w sprzęcie amerykańskim obie te opcje mogą wystąpić jednocześnie. Oto, co należy wiedzieć, zanim zacznie się szukać daty produkcji i co ona może oznaczać. Ogólnie rzecz biorąc, parametry etykietowania są ograniczone do dostarczania użytkownikowi różnych informacji. I nie jest to tylko miesiąc i rok produkcji i sprzętu. W szczególności firmy produkcyjne umieszczają na obudowie takie dane jak producent i jego logo firmowe, napięcie znamionowe i pojemność, średnik liczba puszek w akumulatorze i ich klasyfikacja, rodzaj konstrukcji, data produkcji, biegunowość przewodów prądowych, informacje dotyczące przechowywania i transportu. Im świeższy akumulator do samochodu osobowego, tym lepiej nadaje się do zakupu. Ze względu na zachodzące w nim procesy chemiczne, traci on część swoich właściwości podczas długotrwałego przechowywania. Tylko akumulatory wapniowe naprawdę zachowują swoją pojemność, a następnie nie dłużej niż dwanaście miesięcy. Dlatego, jeśli ktoś widzi dobre rabaty na ten sprzęt motoryzacyjny, powinien uważać na nieświeże towary. Przed udaniem się do sklepu po nowy akumulator nie jest nierozsądne uzyskanie wydruku oznaczeń producentów dla różnych kontynentów. Akumulatory produkcji rosyjskiej. Aby poznać datę premiery A G B wyprodukowanego w kraju, należy wziąć pod uwagę, jakie kryteria producent umieszcza w zaszyfrowanym kodzie i gdzie dokładnie należy ich szukać. Producentów jest całkiem sporo, ale jest kilku kluczowych graczy rynkowych korzystających z ujednoliconych standardów. W przypadku rosyjskiego sprzętu nie będzie większego problemu z określeniem daty, jeśli wiesz, gdzie znajduje się etykieta, ponieważ producenci określają wydanie za pomocą zwykłej kombinacji daty, miesiąca i roku. Tacy producenci jak Yamal, Tyumen Bear czy Bad Bear umieszczają sześć cyfr w formacie X X X X X X X X X, w którym pierwsza para oznacza miesiąc, a kolejne cztery, rok produkcji. Aktec, który produkuje wiele modeli A K P, wyświetla datę po jednej stronie obudowy. Pierwsza para cyfr wskaże nam miesiąc produkcji, a kolejna para, rok. Na tej samej zasadzie oznaczane są niektóre baterie producentów z Kazachstanu. Nieco bardziej skomplikowany jest przypadek produktów fabryki Kursk. Najpierw na obudowie można znaleźć grupę cztery cyfr, a po spacji kolejne sześć. Nam wystarczą cyfry od pięciu do dziewięciu. Najpierw umieszcza się ostatnią cyfrę roku, następnie półrocze, następnie numer miesiąca w tym półroczu, a następnie pełną datę. Na przykład osiemdziesiąt jeden tysięcy dwieście dwadzieścia jeden oznacza, że przedmiot został wyprodukowany dwudziestego pierwszego lutego dwa tysiące osiemnastego roku. Przeczytaj także, co składa się na kompletny pakiet elektryczny w samochodzie. Akumulatory produkowane w Europie. W przypadku tych producentów możemy łatwo rozszyfrować etykietę akumulatora samochodowego, jeśli zrozumiemy, jakie informacje są w nim zawarte i w jaki sposób. Znane na całym świecie fabryki Bosch i Varta mają ciąg liter i cyfr, w którym powinniśmy zwracać uwagę tylko na cztery, rok produkcji, pięć i sześć cyfrę, odpowiednio miesiąc wydania. Europejskie marki mają podział na normy N i D I N, ale bardziej zwracają uwagę na inne parametry. Znane fabryki Mutlu, Topla wytłaczają datę w postaci ciągu sześć cyfr na pokrywie obudowy baterii. Na przykład weźmy kombinację czterysta pięćdziesiąt jeden tysięcy dwieście dwadzieścia siedem. W nim pierwszy symbol będzie sugerował linię montażową, ale nie potrzebujemy tej informacji. Następną cyfrą będzie ostatni rok produkcji. Kolejne cztery to miesiąc w kolejności i konkretny numer. Baterie produkcji amerykańskiej. Większość produktów z tego kontynentu jest oznakowana zgodnie z własną normą S A E. Aby określić interesujące informacje, użytkownik musi najpierw poszukać ich na obudowie. Wśród głównych amerykańskich marek znajdują się Exide, Duracell, Gigawatt, Hagen, American, Space, A F A i inne. Daty produkcji często składają się z nazw numerycznych i alfabetycznych, ale każdy producent może je modyfikować, przestrzegając wspólnego standardu. Wspólny numer może zawierać wiele kryteriów, a sama data produktu wygląda w formacie dwa par cyfr. Pierwsza oznacza miesiąc, a następna rok, w którym dana bateria została wydana. Baterie produkowane w Azji. W koreańskich i japońskich fabrykach etykietowanie baterii jest prawdopodobnie jednym z najmądrzejszych. Spójrzmy na przykład głównych producentów, Solite. Kombinacja alfanumeryczna jest typu A P jeden C dwa. Pierwsza litera zawiera informację o zakładzie produkcyjnym. Kolejna oznacza dekadę miesiąca, a następnie datę i sam miesiąc. Pozostałe oznaczenia można zignorować. Nordics, Startex, Rocket. Kod jest oznaczony zgodnie z zasadą A jeden B dwadzieścia trzy, gdzie pierwsze litery odnoszą się do oznaczenia firmy. Kolejną cyfra oznacza rok, a litera miesiąc. Na przykład B oznacza luty. Ostatnia para cyfr to bezpośrednio data. Puma Gold stosują swój spersonalizowany standard typu A jeden B dwadzieścia trzy. Aby znaleźć interesujące nas dane, patrzymy na pierwszą cyfrę, jest to rok produkcji. Następnie zakodowany jest miesiąc w postaci litery, potem pojawia się litera firmy i numer, kiedy produkt zszedł z linii montażowej. W przypadku japońskich producentów F B i Panasonic łatwo jest rozszyfrować interesujące nas informacje. Wystarczy odwrócić produkt, a na spodzie zobaczymy kolejno umieszczone cyfry. Jest to miesiąc i rok. Koncern Totachi najczęściej stosuje grawerowanie sześcioznakowe. Format jeden A B dwadzieścia trzy podpowie nam, że w tym przypadku pierwsza cyfra sugeruje rok, symbol alfabetyczny, miesiąc produkcji. Następnie pojawia się nazwa firmy, a ostatnie dwa znaki to numer produkcji. Przeczytaj również, aktywacja i dezaktywacja trybu Valet w systemie alarmowym, oznaczenie daty wydania baterii różnych producentów. Rozszyfrowanie oznaczeń jest przydatne dla każdego kierowcy, ponieważ każdy producent stosuje własne standardy podczas ich stosowania. Zazwyczaj jest to pewien zestaw symboli, alfabetycznych i numerycznych, w których zakodowane są istotne informacje. Niedoinformowany kierowca nie jest w stanie niczego zrozumieć bez znajomości instrukcji dekodowania. Nie zaleca się kupowania akumulatorów bez znajomości dokładnej daty ich produkcji. Produkt, który był przechowywany w magazynach przez długi czas, z pewnością nie był ładowany. Oznacza to, że jego pojemność nie została przywrócona i stopniowo maleje. Z drugiej strony jest w tym wszystkim ważny punkt. Okres gwarancji baterii liczony jest od daty jej sprzedaży kupującemu, a nie od daty zejścia z linii montażowej. Samo oznaczenie będzie również przydatne dla specjalistów z centrów serwisowych, którzy otrzymują zgłoszenia gwarancyjne dotyczące niemożności serwisowania i wymiany produktów. Najpierw muszą je sprawdzić, a następnie zdecydować, czy istnieją powody, aby odmówić klientowi wymiany baterii w ramach gwarancji. Właśnie dlatego tak zwany indywidualny kod produktu służy do identyfikacji okresu produkcji.